W środę rozegrano mecze ćwierćfinałowe Pucharu Polski na szczeblu okręgu sieradzkiego. Prawdziwe święto piłkarskie gościł Osjaków. Występująca na co dzień w grupie pierwszej sieradzkiej A-klasy miejscowa Warta podejmowała trzecioligową Wartę Sieradz. W pierwszej połowie biało-zieloni zdobyli cztery bramki. Hat-trickiem popisał się Bartłomiej Kręcichwost, który pokonał bramkarza gospodarzy w czternastej, dwudziestej ósmej i czterdziestej piątej minucie. Z rzutu wolnego bramkę zdobył w czterdziestej trzeciej minucie Maciej Kraśniewski i zespół Tomasza Pozorskiego prowadził do przerwy zero do czterech. W drugiej części spotkania sieradzanie zdobyli jeszcze trzy bramki. W pięćdziesiątej czwartej i sześćdziesiątej minucie trafienia zanotował Piotr Mielczarek, a w osiemdziesiątej drugiej minucie Jakub Janiszewski. Zespół spod Wielunia też cieszył się z trafienia. Broniącego bramki trzecioligowca Jakuba Orzechowskiego pokonał w pięćdziesiątej ósmej minucie Mateusz Łuszczyk. Warta Sieradz pokonała imienniczkę z Osjakowa jeden do siedmiu i awansowała dalej. Oprócz Warty Sieradz do półfinału okręgowego Pucharu Polski, który jest ostatnim szczeblem na poziomie okręgów, awansowały Złoczewia Złoczew, Olimpia Karsznice i W K S tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem Wieluń. Do wojewódzkiego etapu Pucharu Polski awansują zwycięzcy meczów półfinałowych.